Wielu z nas marzy, by w przeciągu 3 lat zarobić drugie tyle. Tak astronomiczne podwyżki są jednak niemożliwe nie tylko dla zwykłego zjadacza chleba, ale także dla osób zarządzających dużymi zespołami ludzkimi. Jest jednak takie miejsce, gdzie jest to możliwe. To lubartowski ratusz. Zerknijmy na pierwszy z dokumentów, który ujawnia, ile za cały 2019 rok zarobił Krzysztof Paśnik, który wybrany został w 2018 roku. Dlaczego podajemy zatem 2019 rok? Bo to pierwszy cały rok, kiedy Paśnik, który dużo nam obiecał w kampanii, rządził Lubartowem. Zamiast obiecanych obniżek mieszkańcy Lubartowa dostali ogromne podwyżki, ale wody, ścieków, ciepła. A jaką podwyżkę na przestrzeni ostatnich lat dostał ten, który tak dużo nam obiecał? Naszej redakcji udało się dotrzeć do oświadczenia Paśnika właśnie za 2019 rok. W punkcie 8 oświadczenia czytamy, że w pierwszym roku urzędowania Paśnik zarobił 125 205 zł i 5 groszy. Mijają 3 lata, Paśnik nadal ciężko pracuje, a nasze opłaty stale wzrastają. Za ową ciężką pracę 3 lata później Paśnik otrzymuje 228 182 zł i 84 grosze. Oznacza to, że w 2022 roku Paśnik zarobił aż o 102 997 zł 79 groszy więcej niż w 2019 roku, co oznacza, że jego wynagrodzenie wzrosło o ponad 82%. Taką podwyżkę sam dla siebie przygotował, przedkładając Radzie Miasta projekt uchwały. Mimo że na uchwale widniała jego pieczątka, tak wypowiadał się podczas sesji, na której jego uchwała została przegłosowana.
Pan przewodniczący i radni koalicyjni dobrze wiedzą, jak do tego podchodziłem, do kwestii tej podwyżki. Opierałem się, nie chciałem jej, ale argumenty przytoczone przez Państwa przeważyły i poddaję się tej decyzji i dziękuję za nią.
Co ciekawe, to za kadencji Paśnika wzrosły także podatki. A tak przed wyborami o owych podatkach mówił ten, którego oświadczenie także ujawniamy.
W zasadzie z tej debaty wynika taka chęć czy konieczność fiskalizmu, czyli są zadania do wykonania, ludzie żądają od nas jakichś zadań, to skądś na to trzeba wziąć pieniądze, czyli najpierw trzeba ich ograbić, żeby potem im w jakiejś części dać, bo nie wszystko oddamy. To, co zagrobimy 100%, to nie oddamy 100%, tylko 40, 30, bo ta pozostała kwota jest potrzebna na obsługę naszej Roboty, naszej pracy, naszego ograbiania i potem oddawania w części.
W 2018 roku Gregorowicz w punkcie 8, wykazując dochody, wskazał z tytułu dieta radnego kwotę 5754 zł. W oświadczeniu za 2022 rok w tym samym punkcie, w tej samej rubryce czytamy, że jego dieta wyniosła 26 938 zł. Oznacza to, że różnica w wysokości diety Gregorowicza to 21 184 zł rocznie, co daje wzrost owej diety o 368%. W przeciągu tych 4 lat Gregorowicz popierał uchwały przedkładane przez Paśnika, w tym te podwyższające podatki. Co łączy go z Paśnikiem, to nie kto inny jak Gregorowicz przygotował uchwałę podwyższającą diety.
Chciałbym wnieść poprawkę do porządku obrad poprzez wprowadzenie tekstu uchwały w wersji oryginalnej dotyczącej zwiększenia diet, którą złożyłem do Biura Rady 16 lipca, proszę Państwa, tego roku.
Wyrażam zgodę na rozszerzenie porządku obrad. Dziękuję bardzo.
My twierdzimy, że nie jesteśmy cudotworcami, że my wcale nie zamierzamy dokonywać skoku na kasę.
Po przyjęciu tzw. uchwały dietetycznej Gregorowicz wskoczył na funkcję przewodniczącego, z której to funkcji został w końcu usunięty. To nie był skok na kasę. Tak w 2019 roku przekonywał Gregorowicz, którego dieta w stosunku do tej otrzymywanej przed podwyżką diet wzrosła o 368%. Paśnik dla odmiany przygotował uchwałę, której nie chciał, a jego wynagrodzenie w stosunku do 2019 roku wzrosło o ponad 100 tysięcy złotych. Jak zatem widać, obaj panowie przygotowali dokumenty, dzięki którym ich portfele z pewnością stały się grubsze. A czy to był skok na kasę? Każdy z nas może sobie sam odpowiedzieć. Kanał S, Angelika Karasek.